Nie będę analizował przemian gazowych izotermicznej, izobarycznej, izochorycznej, adiabatycznej z tego powodu, że znając równania opisujące przemiany gazowe, z tych równań możemy wyprowadzić równania opisujące każdą z tych przemian. Chciałbym się skupić na kilku aspektach dotyczących przemian gazowych, które często umykają z pola widzenia, a których rozumienie dogłębne pozwala rozwiązać wiele problemów z tym związanych, rozwiązać wiele zadań. I tak do opisu przemian gazowych fizycy wprowadzili pojęcie gazu doskonałego. Gaz doskonały to jest gaz jednoatomowy. Zatem energia wewnętrzna gazu doskonałego składa, składa się tylko z energii kinetycznych ruchu postępowego cząsteczek. Atomy nie wykazują ruchu obrotowego. Jeśli gaz jest jednoatomowy, to nie ma mowy o energii kinetycznej ruchu drgającego. Ruch drgający atomów pojawia się w cząsteczkach wieloatomowych. Gaz doskonały nie jest gazem wieloatomowym, to jest gaz składający się z pojedynczych atomów. W związku z powyższym energia wewnętrzna gazu, która jest sumą energii kinetycznych wszystkich atomów wchodzących w skład tego gazu, składa się z sumy energii kinetycznych ruchu postępowego atomów. Fizycy doszli do wniosku, że najlepiej jest posługiwać się średnią energią kinetyczną, z tego powodu, że chociażby w jednym litrze liczba atomów jed-, jakiegokolwiek gazu jest przeogromna. Zatem trzeba dysponować pewną średnią energię, energią kinetyczną, która posłuży do opisu tego, co się dzieje. I średnią energię kinetyczną ruchu postępowego gazu doskonałego, czyli gazu jednoatomowego, przedstawia wzór trzy drugie K razy T, gdzie K jest to stała Boltzmanna, jej wartość i wymiar masz na karcie wzorów, którą otrzymasz przystępując do egzaminu maturalnego z fizyki. Przemiany gazowe opisywane są przez równanie stanu gazu doskonałego. P jeden V jeden dzielone przez T jeden i analogicznie P dwa V dwa dzielone przez dwa równa się. Zwróć uwagę na to, że z lewej strony występują parametry opisujące stan początkowy gazu, a z prawej strony stan końcowy, czyli to równanie, równanie stanu gazu doskonałego wiąże ze sobą W postaci zależności przedstawionej w tym równaniu stan początkowy gazu i stan końcowy. Ale jest również równanie Clapeyrona. Równanie Clapeyrona opisuje stan w danej chwili. P V równa się N R T, gdzie N to liczba moli gazu, R stała gazowa, którą, której wartość i wymiar yy, otrzymasz na karcie wzorów na egzaminie maturalnym, i T temperatura bezwzględna. Równanie Clapeyrona opisuje stan gazu w danej chwili, nie łączy dwóch stanów, jeden stan w danej chwili. W przypadku gazów, gdy podlegają one przemianom, bardzo często dochodzi do zmiany objętości. Otóż tylko w przemianie izochorycznej objętość się nie zmienia, ale w przemianie yy, izobarycznej, w przemianie izotermicznej, w przemianie adiabatycznej objętość ulega zmianie. Wówczas albo gaz wykonuje pracę, albo nad gazem jest wykonywana praca i ta praca jest równa iloczynowi ciśnienia i zmiany objętości. Zmiany objętości nie ma w przemianie izochorycznej, więc tam nie ma pracy wykonywanej. Zwróć uwagę na to, co to znaczy, że gaz wykonuje pracę. Gaz wykonuje pracę, znaczy to, że kosztem części swojej energii wewnętrznej powoduje zmianę energii mechanicznej w otoczeniu. Krótko mówiąc, zamienia część swojej energii wewnętrznej na mechaniczne otoczenia, albo proces odwrotny. Patrząc na równanie Clapeyrona, pracę wykonaną przez gaz albo pracę włożoną w gaz przedstawiamy iloczynem N R delta T. Liczba moli gazu, stała gazowa i delta T. Iloczyn tych trzech wielkości. Do tych rozważań, które przed chwilą przedstawiłem, dochodzi związek między C P i C V. Ciepło molowe przy stałym ciśnieniu i ciepło molowe gazu przy stałej objętości. No i pomiędzy nimi łącznikiem jest stała gazowa R. Skąd się bierze ten związek? Otóż w przypadku przemiany izochorycznej, jeśli gaz pobierze sto dżuli ciepła, to te sto dżuli ciepła pozostaje w gazie, zwiększa energię wewnętrzną gazu, a to się objawia wzrostem temperatury. I na przykład po pobraniu stu dżuli ciepła w przemianie izochorycznej temperatura rośnie o dziesięć stopni Celsjusza.
Jeśli dokonamy nad tym samym gazem przemiany izobarycznej przy stałym ciśnieniu, to zauważ, że aby temperatura wzrosła również o dziesięć stopni Celsjusza, to trzeba dostarczyć sto dżuli ciepła na samą zmianę energii wewnętrznej. Ale oprócz tego w przemianie izobarycznej gaz, rozszerzając się, wykonuje pracę. Wyobraź sobie cylinder pionowy z ruchomym tłokiem. Jeśli ogrzewamy gaz, gaz powoduje to, że tłok idzie do góry. Część energii wewnętrznej gazu zamienia się na energię mechaniczną, potencjalną grawitacji tłoka. Zatem jeśli w przemianie izobarycznej dostarczymy sto dżuli ciepła, to część z tych stu dżuli zostaje zamieniona na energię mechaniczną otoczenia, potencjalną grawitacji, czyli mniej niż sto dżuli pozostaje jako energia wewnętrzna, która powoduje wzrost temperatury, ale już nie o dziesięć stopni Celsjusza, tylko mniej. Zatem w przemianie izobarycznej, aby dokonać takiej samej zmiany temperatury gazu jak w przemianie izochorycznej o dziesięć stopni Celsjusza, trzeba dostarczyć więcej ciepła. Trzeba więcej ciepła pobrać niż sto dżuli. O ile więcej? Więcej o tę pracę, jaką wykona gaz. Czyli sumując, jeśli byśmy sprowadzili rozważania do jednego mola ogrzanego o jeden Kelwin, to w przypadku przemiany izobarycznej trzeba pobrać tyle ciepła, ile jest potrzebne do zmiany energii wewnętrznej, tak żeby temperatura wzrosła o jeden Kelwin, ale jeszcze plus pewna ilość ciepła na wykonanie pracy. I w przypadku, gdy rozpatrywany jest jeden mol ogrzewany o jeden Kelwin, to praca wówczas wykonana przez gaz nad otoczeniem, czyli ta część energii wewnętrznej, która zamienia się na mechaniczne otoczenia, jest liczbowo równa stałej R. Dobrze jest zdawać sobie sprawę z tego, że między C P i C V dla gazów rzeczywistych istnieje stosunek C P do C V, oznaczamy go literką grecką kappa, który dla gazów jednoatomowych ma precyzyjnie określoną wartość, inną dla gazów dwuatomowych precyzyjnie określoną, inną dla trzyatomowych i tak dalej.